Dzieje się tak, gdy w polowaniu bierze udział zbyt duża liczba psów, a dominują rasy o potężnym charakterze, jak choćby karelski pies na niedźwiedzie. To piękna, ale niezwykle twarda rasa. Dawniej używana na niedźwiedzie i wilki, w Polsce świetnie sprawdza się na dziki. Jednak połączenie ich gabarytów, odwagi i bezkompromisowej pewności siebie sprawia, że na polowaniu często dochodzi do sytuacji, które nie powinny mieć miejsca. Te psy, zwłaszcza działając w grupie, potrafią całkowicie zmienić przebieg pędzenia. Ich instynkt drapieżnika bierze górę nad szkoleniem. Widziałem to na własne oczy, pełniąc rolę naganiacza. Karele, podobnie jak i łajki w stadzie, potrafią zachowywać się jak wataha wilków. Działają systemowo. Jeden goni, drugi zachodzi od boku. Dla mniejszej zwierzyny, takiej jak sarna, spotkanie z taką grupą często kończy się tragicznie, zanim myśliwy w ogóle zdąży zareagować.